Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim nowym kanale Dzikie Enduro. Na tym kanale będzie bardzo dużo jazdy z enduro, z motocykla enduro, z ekipą e, oraz naprawianie motocykli crossowych. Akurat w ostatnim czasie odrestaurowuję e, całą Hondę C R dwieście pięćdziesiąt z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Jest to dosyć stary, leciwy motocykl, aczkolwiek bardzo, ale to bardzo ładny, jeżeli jest po prostu zadbany. No ta sztuka akurat nie była zadbana i trzeba ją doprowadzić do stanu, że tak powiem, fabrycznego, tak zażyczył sobie właściciel obecny. No i tak też będzie. Wlecą nowe gumy, wleci rama w proszek, plastiki nowe, nieodmalowane, ale nówki po prostu będą z nową okleiną, wypolerowane, wszystko będzie tak jak należy, nowy łańcuch, zębatki, ślizgi. W silniku będą wymienione pierścienie, tłok oraz cylinder do będzie honowania wysłany, dlatego że reszta chodzi bardzo dobrze. Sprzęgło, wszystko jest ok. Właściciel powiedział, że na razie chce zainwestować dużo w ramę. Za jakiś czas, jak się odkuje, będzie inwestował w po prostu silnik, że tak powiem, cały, kompletny, a teraz tylko po prostu góra, żeby to jakoś jeździło. Będzie serwis zawieszenia przód, zawieszenia tył, wszystko będzie nagrane. Ale w dzisiejszym odcinku nie o tym mowa. Miała być mowa o wyposażeniu garażu, ale to już chyba każdy zna. Każdy, kto ma garaż, wie, co powinno w nim być. Oleje, smary, no to jest na każdym garażu. Jakieś polerki, niepolerki, kaski wiszące, kierownice, torksy, gwintowniki, dużo kluczy, dużo żab-, żabek, dużo młotków, klucze nasadkowe, no ale to wiadomo, każdy powinien to mieć. Jakieś rzeczy do kompresora, kompresor, spawarka, wszystko, że tak powiem, posiadam i fascynuję się mechaniką, dlatego lubię to robić. Ale dzisiaj więcej o moim motocyklu, przedstawienie mojego moto-, motocykla, czyli między innymi, co to jest? To jest Beta R R pięćset dwadzieścia pięć z dwa tysiące ósmego roku. Bardzo mocny motocykl i bardzo fajny w prowadzeniu, aczkolwiek jego dużym minusem, bardzo dużym minusem jest waga, bo około sto dwadzieścia pięć kilo. Tak, tak, seryjnie waży trochę mniej, bo waży sto siedemnaście, aczkolwiek mój jest przygotowany, ma mausa, ma wentylator chłodnic, wzmocnienia chłodnic, płytę pod silnikiem, sprzęgło Recules, bardzo dużo rzeczy. Ma dużo nowych rzeczy, między innymi ono, opony, rozrząd, zawory, no wszystko to, co po prostu trzeba w tym motocyklu robić, jest zrobione i jest zrobione dobrze. Jeździ i nie ma żadnych problemów. Z tyłu latam na oponie Mitas. To jest dokładnie Mitas Sport Extreme dziewięćset czterdzieści sześć. Z przodu mamy Michelina Star, to jest Star Cross pięć, z tego co kojarzę. Czekajcie, znajdę. O, tutaj. Tak, Star Cross pięć, nie zobaczycie tego, ale tak jest. Zawieszenie ustawiono pod moją wagę, dziewięćdziesiąt kilo, też tak jeżdżę. Mam zrobionego handbrake'a, wiadomo, w enduro bardzo się przydaje handbrake, także jest zrobiony tak jak należy. No i co, z tego względu, że jest duża pojemność, no musi być ten wentylator i każdemu, kto jeździ enduro, polecam wentylator do dużych pojemności w czterosuwie.
Niekoniecznie, jak ktoś ma trasy przelotowe, że dużo śmiga po prostych, ma po prostu jak się schłodzić ta chłodnica, te chłodziwo, płyn, no to nie jest potrzebny, tak? Ale u mnie piaskownie, lasy, mało miejsca, trzeba czasami czekać. No lepiej mieć ten wentylator, bo jak zacznie się gotować, to wiadomo, co może się stać, każdy już to chyba wie. W dzisiejszym odcinku to w sumie tylko tyle chciałem Wam powiedzieć. Chciałem Was zapoznać z tym, co robię i z tym, co chcę zrobić, jaki mam plan na ten kanał. W niedzielę jadę na wyjazd z chłopakami, z ekipą. Także no po prostu w poniedziałek, wtorek myślę wleci filmik endurowy, typowo endurowy, nagrywany Go-, GoPro siedem. No i na tym kasku z Ravena. W środę, w czwartek wrzucę filmik, jak przyczepić kamerkę GoPro pod daszkiem, żeby po prostu fajnie nagrywać, bo wiadomo, z boku czy coś to nie jest to samo co z daszku, bo z daszku widzisz to, co widzą twoje oczy, tak? No i co więcej, żegnam Was w dzisiejszym odcinku, zapraszam do polajkowania, do komentowania. Z miłą chęcią chcę wiedzieć, co chcecie, żebym robił, czyli czy mam więcej robić mechaniki, czy więcej jazdy, czy może jakieś how to, czyli co zrobić, kiedy zrobić. Jestem otwarty na wszelkie Wasze propozycje. Dzięki wielkie za oglądanie, zostaw łapkę i oglądaj dalej. Na razie.